Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku. Jesteśmy w Górznieńsko-Lidzbarskim Parku Krajobrazowym, a moim gościem dzisiaj jest pani Ilona Wiśniewska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o jeziorach, bo właśnie jeziora są jedną z wizytówek Parku Krajobrazowego. Właśnie i ile jezior jest na terenie parku?
Tak, jeziora to szczególny walor, nie tylko krajobrazowy, ale także turystyczny i przyrodniczy Górznieńsko-Lidzbarskiego Parku Krajobrazowego. Na terenie parku jest 29 jezior, które swoją powierzchnią przekraczają hektar.
Mhm.
I są to jeziora polodowcowe. W północnej części dominują jeziora morenowe o większej powierzchni, natomiast w części środkowej parku dominują jeziora rynnowe i poznamy je po wydłużonym kształcie oraz urozmaiconej linii brzegowej. No i takie jeziora właśnie nam towarzyszą dzisiaj, bo są to jeziora Młyńskie i jezioro Górzno.
Tak, i rzeczywiście stoimy właśnie na wzgórzu pomiędzy Jeziorem Górznieńskim a Jeziorem Młyńskim, które znajduje się za nami. I jaka jest historia tego wzgórza? Co to jest za forma?
Znajdujemy się dokładnie na wzgórzu, które nazywane jest Kopcem, zwane też Dziewiczym Kopcem. I pierwotnie według legendy mówiono, że to właśnie na tym wzgórzu mieścił się pałac biskupów płockich.
Z obszarem i okolicami Górzna związane są też ludowe opowieści, legendy. Czy mogłaby Pani jakąś opowiedzieć?
Tak, najwięcej legend i historii ludowych związanych jest z Jeziorem Górznieńskim. Jedna z nich opowiada o tym, jak to dzwony kościelne stoczyły się pewnego burzliwej nocy, stoczyły się do jeziora i tam też na dnie tego jeziora spoczywały, a nocą słychać było ich bicie. Dzwony mógł wydobyć tylko śmiałek o czystym sercu i pewien śmiałek był temu bliski. Niestety podczas wydobywania tych dzwonów przeklnął i niestety sieci się urwały. Legenda mówi, że dzwony do dzisiaj spoczywają w głębinach tego jeziora, ale nigdy już nie usłyszano ich bicia. Inna z legend opowiada o dziewczynie, która z tego wzgórza o północy wychodziła z złotym dzbanem i nabierała wody z jeziora Górznieńskiego. Towarzyszyły jej zjawy, duchy, po czym wracała na wzgórze. Nie wiadomo było, czemu ona tę wodę czerpie, kogo poi, czy też jakieś cierpiące dusze, czy może kogoś innego.
Natomiast widziano właśnie taką tutaj postać. Ale chyba jedna z najciekawszych legend, myślę, że o której słyszeli wszyscy mieszkańcy Górzna, a jednocześnie też ta, która mrozi krew w żyłach, opowiada o potworze zwanym Topielcem, który w wodach Jeziora Górznieńskiego mieszkał, a porywał swoje ofiary właśnie podczas przechodzenia przez jezioro, rybaków, którzy łowili ryby, czy po prostu jakichś turystów, którzy tam odpoczywali nad tym jeziorem. Te wszystkie historie zredagował, zebrał dla nas prezes ówczesnego Towarzystwa Miłośników Ziemi Michałowskiej, Stefan Bilski. I znaleźć je można w książce pod tytułem Historie ludowe regionu Brodnickiego, ale także możecie je Państwo znaleźć na naszej stronie internetowej Górznieńsko-Lidzbarskiego Parku Krajobrazowego w zakładce Historie ludowe i legendy.
Dziękujemy serdecznie, dziękuję za spotkanie i do zobaczenia w następnym odcinku.